Witamy Was w kolejnej relacji z naszej demofarmy. Ponownie jesteśmy z Michałem, tym razem nie na rzepaku ozimym, lecz na nowym gatunku, jakim jest jęczmień ozimy. Michał, ostatnio raz nagrywaliśmy, było dosyć ciepło, dziś warunki już takie typowo, typowo jesienne. Powiedz nam, co polecamy z naszej oferty nawozów dolistnych do użycia w uprawach zbożowych.
Dzień dobry Państwu, cześć Marek. Tak, jesteśmy na jęczmieniu ozimym. Tak jak Marek powiedział, jesień można powiedzieć się już zaczęła, czy może w końcu się zaczęła.
Tak jest, bo w tym roku bardzo długo to okres letni nam się przeciągnął, tych wysokich temperatur.
Przez, przez długi, długi czas było bardzo ciepło. Widać, że ten jęczmień właśnie wchodzi w fazę trzeciego liścia. My tutaj, podobnie jak miało to miejsce w przypadku, mm, w przypadku rzepaku ozimego, również będziemy rozdzielać troszeczkę tutaj to nasze nawożenie dolistne i tak analogicznie do sytuacji właśnie z rzepaku, tutaj odsyłamy właśnie do filmu wcześniejszego, można, można zobaczyć.
Tak jest, zachę- zachęcamy do jego oglądania.
I um, tak samo właśnie tutaj też w, na plantacjach, powiedzmy, które będą później siane, tak gdzieś po, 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 po kukurydzy, tak, czy, czy, czy gdzieś tam w, w późniejszym etapie po prostu po burakach, od dokładnie, um, będziemy proponować Państwu właśnie nasz nawóz dolistny YaraVita Combifos, który ma w swoim składzie dużą zawartość fosforu, oprócz tego um, mikroelementy.
Po, po burakach, po ziemniakach.
I tutaj my e, przez lata badań przeprowadzane w, między innymi w, w naszej fabryce w, w dziale rozwoju w Pocklington, czy tutaj na naszych warunkach polowych w Polsce również doszliśmy do tego, że po prostu ten nawóz, jego wysoka koncentracja, wysoka koncentracja fosforu zawarta w tym nawozie plus do tego mikroelementy sprawiają to, że po prostu, mówiąc kolokwialnie, my zawsze będziemy w stanie podgonić troszeczkę te słabsze rośliny. Jeżeli chodzi o dawkowanie, to tutaj YaraVita Combifos od dwóch do czterech litrów na hektar. W celu tego lepszego startu, dodania energii tej roślinie, tak, pamiętajmy też, że fosfor ma duży wpływ na system korzeniowy i tutaj my zawsze rekomendujemy stosowanie go właśnie w tym okresie jesiennym celem lepszego ukorzenienia to jedna rzecz, ale pamiętajmy, lepszy korzeń, lepsze przezimowanie, tak mówiąc bardzo kolokwialnie i w skrócie. Dlatego pierwsza rzecz to, czy, czy nasza pierwsza rekomendacja to właśnie YaraVita Combifos.
Tak jest, no tu na, jesteśmy dzisiaj na jęczmieniu i jęczmień jest tą rośliną z gatunków zbóż, która ewidentnie buduje swój potencjał plonowania już z jesieni, tak? To, w jakiej fazie ona wejdzie do spoczynku zimowego, mniej więcej może jesteśmy w stanie określić, jakie później będziemy w stanie określić plon tej rośliny.
Tak, jeżeli ktoś liczy na to, że rozkrzewi jęczmień wiosną, no niestety tutaj się zawiedzie, ale myślę, że to tutaj o tym nie trzeba mówić, bo chyba wszyscy, wszyscy mają tego świadomość, tak. Inna sytuacja jest oczywiście z pszenicą, czy, czy ewentualnie z pszenżytem gdzieś tam, ale tutaj
Dlatego, dlatego też z tym gatunkiem wchodzimy gdzieś w te, w te, na te stanowiska, gdzie późno schodzi nam roślina z, z pola, Kukurydza, burak czy też ziemniak, tak?
Ponieważ tam mamy jeszcze możliwość po prostu dokrzewienia potem w, w okresie, w okresie wiosennym.
Tak, a Michał, a co na plantacjach takich sianych w optymalnym terminie?
Tutaj nasz już stały punkt nawożenia dolistnego jest to YaraVita Gramitrel i tutaj zawsze będziemy podkreślać, jest to nawóz zawiesinowy. Pamiętajmy o tym, dużo, bardzo dobra formulacja, tak, idealne pokrycie powierzchni liści i bardzo długi okres utrzymywania się na liściu, przez co roślina ma możliwość pobierania składników pokarmowych zawartych właśnie w tym nawozie przez długi okres, można powiedzieć aż do momentu spoczynku, ponieważ nasze badania wykazały, że może on utrzymywać się nawet do siedemdziesięciu dni w takich warunkach, czy to deszcz, czy słońce, powiedzmy tak, typowo polowych warunkach utrzymuje się siedemdziesiąt dni na roślinie i ta roślina może korzystać z tego nawozu przez taki właśnie okres czasu, przez co my warunkujemy jej, czy dajemy jej możliwość dobrego pobrania wszystkich właśnie mikroelementów, bo tutaj trzeba Bo trzeba dokładnie, trzeba powiedzieć tutaj właśnie, że w Gramitrelu są zawarte trzy kluczowe mikroelementy.
No typowo polowych warunkach, tak? Tych, tych kluczowych, tych kluczowych.
Jest to miedź, mangan, cynk. Wszystkie trzy bardzo istotne w kontekście właśnie upraw zbóż.
A najważniejszy z nich jest mangan, bo to on w głównym stopniu odpowiada za odpowiednie przezimowanie naszych roślin. Tak? Ostatnie lata na, nauczyły nas, że te zimy są dosyć łagodne, jednak my zawsze też twierdzimy, że lepiej być przygotowanym na te ostrzejsze zimy, na te niekorzystne warunki pogodowe.
Warto tutaj też zwrócić uwagę na miedź, która powoduje czy pomaga nam w lepszej fitosanitarności, jeżeli chodzi o zboża. Tutaj taki to jest też mikroelement, który powoduje to, że będzie lepszy możliwość tego zboża. Zboże po prostu lepiej poradzi sobie z ewentualnymi chorobami, które no, raczej, jak pokazują już ostatnie lata, dość często wkradają się na plantację już właśnie w tym okresie jesiennym. Także tutaj na to warto też zwrócić uwagę. Wysoka koncentracja tej miedzi w, w, w nawozie YaraVita Gramitrel też na pewno pomoże na lepsze przezimowanie poszczególnych zbóż.
Ja jeszcze dodam tylko, wracając do formulacji, nasza formulacja, formulacja zawiesinowa, lepiej jest pobierana przez rośliny właśnie w tych warunkach typowo jesiennych, w niskich temperaturach. Te składniki właśnie w takiej formie są łatwiej dostępne dla roślin. Przez to roślina lepsz, lepiej pobiera je z powierzchni liścia, no i lepiej wbudowywuje je w swoje, swoje struktury.
Tak, to prawda. Oczywiście wszystkie formy, które są, które my proponujemy w naszych zawiesinowych preparatach, na pewno będą lepiej przyswajalne w tych właśnie warunkach, o których Marek powiedział.
A jeszcze, Michał, wracając do miedzi. Wiemy, że znajduje się ona w naszym produkcie YaraVita Gramitrel, jednakże też mamy produkt wyłącznie typowo miedziowy.
Tak, jest to wysoce skoncentrowana miedź w, w naszym nawozie dolistnym YaraVita Miedź, który w swoim składzie zawiera pięćset gramów miedzi w litrze. Jest to też właśnie zawiesina, tak, długo utrzymująca się na powierzchni liścia.
W kontekście YaraVita Miedź, tego naszego nawozu, możemy też wspomnieć o naszych ostatnich badaniach, jakie przeprowadzamy w uprawie buraka cukrowego, o których troszeczkę więcej pewnie z Markiem powiemy wiosną. Niemniej jednak już teraz możemy zdradzić, tak, że efekty były naprawdę bardzo dobre w kontekście walki z chwościkiem buraka.
Tak jest, czyli miedź działa nie tylko odżywczo, ale też fitosanitarnie.
Dokładnie właśnie to miałem na myśli, żeby tutaj zwrócić na to uwagę, że nie tylko odżywczo, ale również walka z chorobami.
Myślę, że dzisiejsza dawka wiedzy, jeżeli chodzi o nawożenie zbóż, to jesienne, była bardzo duża. Za dzisiejszą Waszą uwagę dziękujemy razem z Michałem i zapraszamy do oglądania kolejnych naszych relacji z naszych demofarm. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.